No także siemanko, dzisiaj kolejny vlog. Wozimy po ferment. Jak widzicie, ciągnik nie jest mój. Mój jest w remoncie. Wizualnym i troszkę mechanicznym też. Eee... No beczka w tamtym roku tak samo pożyczona. osiem tysięcy litrów. Dzisiaj jedziemy Deutz-Fahrem. Jedno pole rozwiozłem już. Tam dwa hektary. I tak to właśnie, taka to robota jest. Wozimy teraz, póki jeszcze jest mróz. No a później wiadomo, no, puści co i prawie się nie wiedzie, tylko się poryje, to bez sensu. Mam gości. <laughs> Mam tutaj pasażerów na gapę. <laughs> Ale boją się odzywać, wstydzą się. Także na sto tysięcy wyświetleń <laughs> nagrywam vloga z moją kobietą. <laughs> No. Powiem wam, że Deutz-Fahr no ma co robić, nie powiem z tą beczką, bo nie powiem, że nie. Pod górkę no to czuję, czuję. No a teraz właśnie jedziemy na, na tą samą działkę, co w tamtym roku. Pewnie poznajecie tą drogę. Też było nagrywane tutaj. No i tak to właśnie musimy. Mniej więcej wychodzi na hektar pięć beczek, no cztery, cztery, pięć, tak jakoś mniej więcej. A zależy jak trafi się to, nie? Ale staram się tak, żeby było właśnie pięć na hektar. To jest taka właśnie akurat dawka. Wtedy jest ideolo. Dobra, lecimy. To nam wjazd teraz zrobili przynajmniej. Nie jak w tamtym roku, że <laughs> prawie beczka się obaliła. Teraz jest fajnie właśnie. O. No i luks. Teraz popcha. O. No i cyk. No i wozimy na pszenżytko. Tak samo jak w tamtym roku, nic się nie zmieniło. Pszenicy nie siejemy, bo to się nie opłaca tak naprawdę. Większy nakład, a <laughs> w sumie jeden chuj wychodzi.
No tutaj gorzej widzę na tym polu. Lekko gorzej. Dobra. W tamtym roku, no nie powiem, że nie, bo jednak ten poferment, no widziałem różnicę, no nie, nie oszukujmy się. Jak u nas nie ma tyle obornika na każdym polu, no bo jest w sumie co roku na jedno starcza. No to jednak poferment to kurde, no jest bajka, no. Nie jest drogi, blisko jedzie wozić. Tylko beczkę trzeba ciągle pożyczać, no bo nie mamy niestety. Tak to no myślę, że coś daje na pewno, no a teraz też będzie trochę lepszy, jakościowo na pewno. Pewnie starszy beczka akurat do końca przejazdu, tak jak w tamtym roku, bo on to akurat będzie dobrze. Piszcie też w komentarzach, czy byście chcieli więcej vlogów ode mnie. Myślę, że jeszcze będzie jedna okazja, by coś nagrać. Yy, na pewno będzie film z remontu. W sensie, no nie, że vlog, że jak to robimy, tylko będą takie zdjęcia, załóżmy, yy, jak to było z początku i efekt końcowy też będzie na pewno zdjęcie robione. Pewnie też go ogramy. Znaczy ogram w sumie ja. No i myślę, że też będzie z tego film. Też będzie spoko. A tak to na razie, no to czekamy na sezon, co się zacznie dopiero akcje o nawozy, niegnojówki, orki. Może jedynkę dam. Mam nadzieję, że jakoś to w ogóle w miarę widać, to co nagrywam. Bo nawet no nie mam aplikacji do telefonu, żeby zobaczyć. E, muszę jeździć dwójką chyba raczej cały czas. Wydaje mi się. Gdzie akurat do końca starczało. Teraz zrobić taki ślad, żeby było w miarę, chyba będzie akurat taki coś. Żeby nie jeździć dziesięć razy. Po różnym.
Mam też jeszcze nagrany od Stamira vlog. Eee, to jeszcze nagrywał jesienią na orkę. Także też dajcie znać, czy byście chcieli zobaczyć tego vloga w tym roku. Może go wstawię. Czemu by nie? Jak już nagrany jest, to czemu nie? No. Kur... trochę mocno ryje, ja pierdolę. No dobra, lecimy dalej. No cóż, no niestety błoto. Dobra, widzimy się przy kolejnej beczce. No, także tak wygląda zestaw. Deutz-Fahr D X. Z taką oto beczką, pomota, osiem tysięcy litrów. No ogólnie jakoś to idzie, powoli kończymy to pole. I raczej nie wiem, czy będę więcej y, woził na żyto, czy nie, to jeszcze będę myślał. Ale najbardziej mi chodziło właśnie o to pszenżyto, żeby to rozwieźć. No lekka ciapa się robiła trochę już, nie powiem, że nie. Z wierzchu jest trochę ciapa. Tutaj trochę no jest zryte. Może wzejdzie, może nie wzejdzie. Poleję tym i mi się wydaje, że będzie elegancko. Także no, tak wygląda zestaw. Fajnie prezentuje się, nie powiem, że nie. Także dziękuję za użyczenie sprzętu. <laughs> No i lecimy dalej. Tak jak mówię, no trochę jest poryte. Ale da radę, mi się wydaje, że bujnie się jeszcze. Przynajmniej mam taką nadzieję, no zobaczymy jak to będzie. Okaże się później. Jak będzie mało, to, naj, <laughs> to najwyżej yy, damy drugą dawkę, ale taką mniejszą już. Bo tutaj mówili, że nawet można tego więcej dawać na hektar. Ale to będziemy jeszcze myśleli co i jak. Na razie dajemy tyle i powinno dostarczyć, no. Tak moim zdaniem to jest dość. Ale zobaczymy. Troszkę wolniej, żeby to błoto tak nie leciało. No nic się nie poradzi, są takie warunki. Wcześniej było lepiej, no bo było całkiem zmarznięte, teraz puszcza, bo jest na plusie. No ale lepiej teraz jechać niż później, bo potem będzie jeszcze gorzej, bo się w ogóle nie wiecie co pole. A teraz przynajmniej trochę może bujnie, bujnie to. Damy radę jakoś.
No i tym to idzie wozić. Elegancko. Pewnie cztery dychy leci około. Dajcie znać w komentarzach, czy tam u was coś się dzieje, coś tam robicie w polach już, czy jeszcze czekacie. My tam powoli trochę zadziałamy tam, trochę właśnie z tym fermentem. Dobra, także dojeżdżamy, tankujemy się. Dobra, także jak widać, ostatnia beczka leci. Yy, znaczy ostatnią na to pole, bo teoretycznie to zostały nam jeszcze dwie do wywiezienia, bo zamówiłem piętnaście na dzisiaj. Yy, no i muszę to do końca wywieźć, żeby ten był pełen, pusty był zbiornik, żeby tam nie zamarzło czy coś. Yy, tak prosili, żebym to zrobił. Yy, także będą ze dwie beczki jeszcze, na pewno. Yy, to na jakieś inne pole jeszcze zawiozę. A tak to na przeży to będzie skończone. No tak to trzeba będzie zawieźć jeszcze na żytko. Na jedno pole właśnie tam e, dwa hektary są. No i całe dwa hektary, no. E, to no niby mają hektar czterdzieści ta działka. Tylko że jest zielona rowem. A drugi tam ma po drugiej stronie czterdzieści arów. Tam prawie dwa hektary łącznie jest. E, tutaj mamy hektar. Sprawnie poszło, nie powiem, że nie, tutaj poszło raz, dwa, trzy. Jednak tą asfaltową drogą to jest e, moment. I jest się na polu. Także to jest najważniejsze, że czas e, szybko poszedł. E, no i co? Być może będziemy jeszcze wozili w kolejny dzień, ale to jeszcze nie wiem. Zależy od e, tego, czy będę miał ciągnik, czy i beczkę, czy nie. Także to nie wiadomo. Dobra. Tutaj zwolnię trochę, bo widzę, że zostało mi trochę. Beczka nam starcza na jeden przejazd idealnie. Tak właśnie chciałem, żeby tak było, bo wtedy nie trzeba nawracać, ani to kombinować, żeby to było dobrze. I właśnie o to chodziło mi. I wtedy jest luksus. No. Teraz jeszcze starczy nam na poprzeczniak. Też jest zrobiony. No ale tam drugi raz nie zaszkodzi, żeby wiedzieli, wiadomo, <laughs> że na grubo. <laughs> Nie no, śmieję się oczywiście. Tam troszkę zostanie zawsze na tej końcówce. No nic się z tym nie poradzi. Troszkę tu jest wyjeżdżone. Ale to powschodzi, to będzie dobre.
Da się radę. No i idealnie nam starczyło. O to chodziło właśnie. Żeby tak to było. Czy może uda mi się cofnąć, żeby w rogu tam było? No i jest luks. O to się rozchodziło. To było na tyle w tym vlogu. Nagrałem wam troszkę, co tam się dzieje u mnie na gospodarstwie. Myślę, że więcej już nie ma co nagrywać. W sumie, bo nie wiem, co, co mam mówić. Powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. Także no co, widzimy się w kolejnym vlogu. I dzięki za oglądanie i trzymajcie się i na razie i cześć!